Cześć, witajcie w nowym vlogu. Witam się z pokoju Michasi i yy, witam Was w nowym tygodniu. Dla nas to jest nowy tydzień, dla Was to już jest środek tygodnia. Yy, oczywiście tydzień się zaczął, yy, powiem, yy, z różnymi problemami, szczególnie związanymi z funkcjonowaniem urzędów i <laughs> lataniem po urzędach, staniem w kolejkach, załatwianiem spraw i yy, powiem tak, yy, yy, uzyskaniem tego, co jest twoje, a co nie jest takie proste. A tu chodzi szczególnie o bank. Ale nie będę się w to, yy, że tak powiem, wgłębiać, bo nie ma sensu i nie chcę się denerwować. Pytacie często też o króliki, co z królikami, nie pokazujecie królików. Króliki mają się dobrze, George i Rupert tam. Yy, to jest kolejny temat do roz, <clears throat> rozważenia, ponieważ okazuje się, że yy, okazuje się, no chci- chcielibyśmy w końcu, żeby króliki były razem, ale okazuje się, że one nie za bardzo razem chcą funkcjonować, więc chyba trzeba będzie po prostu jakoś um, zadziałać na zasadzie dwóch klatek w nowym mieszkaniu. Ale plan nasz jest taki, to już Wam powiem, że kupujemy nową klatkę, czystą, bez żadnych zapachów. Władujemy je w tym nowym mieszkaniu do jednej klaty, no i zobaczymy, co będą robiły. Czy będą chciały razem, czy nie. To wtedy już będziemy się martwić. Oczywiście, tak jak Wam mówiłam wcześniej, tam z Rupertem y, trochę mamy problemy zdrowotne, a on bierze na ten dzień leki, jeszcze tydzień i później będzie znowu w kontroli. No i tak rozpoczął się ten dzień, ja mam znowu kolejne dni y, zabiegów. Tam też się dzieje, Wam powiem. Ja nie wiem, czy ludzie są tacy, czy... Y, no jacyś, jacyś tacy nieżyczliwi, problematyczni, ale robią, powiem wam, problem z niczego i po prostu szukają dziury w całym. Koniec narzekania. Pokażę wam, co fajnego jest na biurku Michasi. Oprócz całego rozgardiaszu jest też dynia. To jest taka dynia ozdobna. No to co? Jesień przyszła. O, i Michasia przyszła. Cześć Michasia.
Tak, cześć.
Jak tam w szkole?
Dobrze było.
Dużo zadania?
Nie, zero.
Ale widziałam w Librusie pierwsza piątka.
Tak.
Gratuluję. Dobry start.
No.
Dobra, to rozbieraj się.
Popatrzcie, co kupiliśmy. Tego jeszcze nie było. Tu, jak wiecie, w tym miejscu miał być...
Ja wam to zademonstruję.
Miał...
Normalnie się poświęcę.
O nie. O, Michaśka.
Ale yy, tak, bo tu zgodnie z projektem, ale to strasznie miały być lamele, nie?
O. Tak, miały być, Marzena na chwilę spadnie z tego krzesła. Miały być lamele, ale jak się okazało, stolarze stwierdzili, że jak tu zawiesimy te lamele drewniane...
Nie, nie spadnę. A że jest sufit, przepraszam, przerwę ci, podwieszany, więc on nie jest taki, wiecie, żeby do niego przymocować duży ciężar, więc stwierdzili, że nie podejmą się tego, bo ten sufit naprawdę może później, wiecie.
Runąć, no.
Tak. I wymyśliliśmy, to właściwie Marek wynalazł.
Tak. Słuchajcie, to, to nie jest styropian, to się inaczej. Styro coś tam.
Znaczy to ma inną gęstość niż styropian.
No, ale sami słyszycie, że to jest takie styropianowe.
O, i popatrzcie, tak to mniej więcej będzie wyglądało. Czyli ten sufit jak gdyby będzie przechodził z gładkiego w taką strukturę taki...
I nawet ci powiem, fajnie tutaj to, to się łączy nawet.
Tak, bo tu się da tylko ten akryl i powiem wam, że będzie naprawdę super to wyglądało, tylko trzeba dokupić. Jedna sztuka osiemdziesiąt złotych wychodzi. Ale to i tak taniej wyjdzie chyba niż lamele.
No. Niż lamele i zastanawiamy się, na pewno to będzie na suficie, natomiast to miało iść, wiecie, tam na ścianę.
O, tu miało iść, no i nie wiem, czy będą te lamele z tego styro coś tam, czy będą prawdziwe lamele. To w ogóle trzeba sprawdzić, wiesz co, szerokości tego. Ale powiem wam, że w kamerze to wygląda naprawdę, o tak jak popatrzę, super to wygląda.
Fajnie, nie? A ja jeszcze wam powiem tak, tu trzeba na pewno pomalować.
Nie no, to musi być pomalowane.
Yy, I to będzie pomalowane na biało. Yy, tak, bo to, to tak nie może zostać, bo ta struktura jest tandetna te, wtedy.
Tak jak sufit, dokładnie. A czy nie ta, to by się bardzo brudziło, by łapało kurz bardzo.
Natomiast i kurz, także no yy, przyjechaliśmy, żeby to wymierzyć, żeby to przymierzyć w ogóle, jak to będzie wyglądało.
No i powiem wam...
I zobaczcie, mamy sufit, tylko <laughs> ten sufit trzeba jeszcze przymocować. I właśnie, tu się obawiam, klej tylko Marek, czy...
Nie, tu będzie klej i wkręty. Klej i wkręty będą.
Aha. Także y, zobaczcie, jak można y, różne rzeczy obejść. Miały być lamele.
Będą styropianowe.
Y, wydawało się, że niestety nie będzie lameli, ale jednak są lamele.
Znaczy, napiszcie w komentarzach, czy bardziej się wam podoba taki sufit w takim, takim wydaniu, czy w takim wydaniu.
Czy gładki.
To już, że tak powiem, jesteśmy bardzo ciekawi. To czy to?
Także zobaczcie.
Mnie osobiście to się podoba. Kontynuacja. I ta kontynuacja będzie aż...
E... No ale mówisz, że tu takie nie za bardzo, bo strasznie są miękkie, nie?
No. Znaczy wiecie, można zaryzykować, no, jak to mówi, jak to mówią, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Chociaż wiecie co, tu tak naprawdę to nikt nie będzie chodził, taka jest prawda, bo to okno nie będzie używane do wychodzenia. Tu jedynie co to będzie stał odkurzacz. O właśnie, odkurzacz. Odkurzacz.
Odkurzacz.
Już chyba go znacie. U Michasi się pojawił na kanale. O, popatrzcie, Dreambot L dziesięć Pro. Naprawdę fajny odkurzacz.
I mopuje.
Tak, on mopuje. Ja idę teraz do kuchni. O, popatrzcie, co się stało. Panel się przewalił. Jest naprawdę super. Dodatkowo wyposażony jest w lidar. Także pięknie sobie skanuje nasze pomieszczenie. Ma kamerę. Obsługiwany jest oczywiście z aplikacji. O, Michał tam nie Marzena pomaga. Fajne jest to, że ma stosunkowo duży pojemnik na kurz. Wiadomo. On już tu sprzątał tak przy okazji. Tu jest nakładka. Gdzie ona tu jest? Tu. O, do mopowania. Także tu nalewamy tylko wody. Tu mamy mopa. Całość podpinamy pod spód. O, ja go sobie tak położę. Pyk.
Jedną ręką to wiecie, kiepsko, o. I proszę. No i pyk. I za chwilę ruszy.
Ja wam powiem, że my y, ostatnio dla nas to jest zbawienne, bo jak y, tu każdy robi coś tam sobie w domku, szczególnie y, Marek,
O, jak cichutko chodzi, popatrzcie. Znaczy jeździ.
tak, cicho, to on sobie robi swoje, a odkurzacz odkurza, mopuje i tak dalej, także maszyna sobie jeździ.
No kiedyś, o, o, ostatnio jak byłem, to słuchajcie, tu już jak widzicie jest wszystko po, poczyszczone. Zrobił dwa przejazdy, bo ta podłoga była naprawdę brudna. I powiem wam, że ją fajnie wyczyścił.
No i chyba to powiedziałeś, że on oczywiście znowu skanuje sobie, można go obsługiwać z aplikacji bez problemu, także no to jest fajne i tak jak wam mówię, no y, robot sobie sprząta, a my w tym czasie robimy sobie coś innego, zajmujemy się innymi rzeczami, także y, nie ma z tym problemu.
A to ja pokażę aplikację, trzymaj kamerę.
Y, bateria wytrzymuje też na długo, zresztą my chyba tu, nie wiem czy tu będzie docelowo też, o, chyba wykrył jakiś brudek.
Tak, tak, słuchajcie, tam y, robot będzie stał w tamtym miejscu, bo to jest miejsce przeznaczone od samego początku na robota.
Tak, ja wam pokażę. No i chyba tutaj będzie dobre miejsce. Oczywiście, tak jak mówię, tu będzie lodówka, więc gdzieś za lodówką będzie sobie stał. A jak tam aplikacja?
No właśnie się włączyła. Zeskanował sobie pomieszczenie, taki ma kształt i on sobie skanuje i jedzie, także wszystko widzi.
Ale teraz go widać. Zobaczcie, widzicie go autentycznie na, na tej, na tej aplikacji i teraz widzicie go, że zatrzymał się też przy oknie.
O. I zatrzymany. Ja go tutaj uruchomię. Pyk. Nie nacisnął się.
No.
O, jest, ruszył.
No i zacznij zaraz sprzątać.
Znaczy fajne jest też to, że z aplikacji można, słuchajcie, różne tryby sobie włączyć, na przykład moc ssania zwiększyć
No włącz. Mm, no słychać od razu.
albo zmniejszyć, albo całkowicie cichy.
Możemy siedzieć, oglądać telewizję i y, odkurzacz y, zrobi nam porządek.
Także już go widzieliście kiedyś u Michasi, a teraz już jak widać znalazł nowe mieszkanie, nowe miejsce docelowe.
Tak. Linki do odkurzacza Dreame L dziesięć Pro znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu.
Także odkurzacz sobie odkurza, a ja tu będę sprawdzał, jak będzie wyglądał nasz panel. Okej, to popatrzcie. Tak tu fajnie.
No pokaż.
Tu trzeba będzie oczywiście dociąć wszystko. No i super, nie?
Yy, no fajnie to wygląda.
Fajnie. W ogóle nie koliduje z oknem.
Yy. Tylko to musi być pomalowane koniecznie, bo teraz to tak wygląda brzydko.
Nie no, musi być pomalowane, to jest oczywiste.
I to popatrzcie, taka wizja była właśnie, że idziemy od ściany przez sufit, długi sufit i kończymy tam na suficie, nie?
Ja powiem... Znaczy w ogóle jak pamiętacie w poprzedniej... O, patrzcie, leci na mnie.
No.
Jak pamiętacie w tych poprzednich e, wizualizacjach była taka opcja, że to będzie jakby drewniane, czyli by się zmieniła i struktura, i, znaczy i, i, i faktura, i kolor.
Kolor, no.
A tu się tylko zmienia praktycznie tylko faktura, bo kolor będzie ten sam co jest, czyli biały. Ale popatrzcie, to jest inny biały.
Tak.
To znaczy kamera tego nie pokaże, ale jest różnica między ścianą a...
Nie no, trochę pokaż, pokazuje, tak, <laughs> pokazuje, że jest troszeczkę to jakby bielsze, ten, ten, ten panel.
Pokazuje. Mm, to jest taka biel Jakby to powiedzieć, taka bielno...
To jest śnieżna biel, a to jest taka śmietankowa może, no nie wiem, no.
O. A gdzie jest nasz robot?
A gdzie jest robocik? No tam sobie sprząta i no.
Ej, on wyjechał, aha, tu. A zobaczymy, czy jest już poodkurzany. Ja go zatrzymam.
A zobaczymy, czy jest brudek jakiś. Mm, sprawdzimy. Znowu bardzo łatwe jest też to czyszczenie, prawda?
Bardzo. No, trochę nazbierało się. Znaczy wiecie, tu jest jednak ciągle, ciągle się coś dłubie robi, więc tego gdzieś tam jeszcze opada jakiś kurz.
Uuu. Mm. Także tak, u nas te roboty, że, że tak powiem, no to mają
Bardzo się przydają. A ten jest fajny, bo odkurza, mopuje.
dwa w jednym.
Dwa w jednym, a w tym czasie ja sobie mogę dłubać w tamtym pokoju.
A wracając jeszcze do tego panelu i sufitu, który miał być w lamelach, tak jak wam kiedyś mówiłam, jak sobie coś Marek umyślił bzdura i spodoba mu się, mnie się zresztą też to podoba, to przeciwności jakieś jak są, to właśnie robi tak, szuka tak, że te przeciwności pokonuje i tak zrobi tak, jak miało być.
Coś nie podaje. Także jak będzie gotowy sufit, to trochę potrwa, ponieważ ja zamówiłem na razie jeden taki panel.
Testowa taka, nie?
Taka wersja testowa oczywiście będzie w pełni wykorzystana, no bo szkoda osiemdziesiąt złotych. Ale jak będzie całość, to wam już to pokażemy.
Tak, może to położę.
Mam nadzieję, że zdążymy przed kuchnią. A co do tego, co Marzena mówiła, no to przykładem są te dwie lampy, znaczy no ta lampa. Słuchajcie, tutaj ten elegancki według mnie, no wiadomo, każdy będzie miał inny ten, ten, nazwijmy to klosz, nie wiem. Tak to się prezentuje i powiem wam, że mnie się to tak podoba bardzo. Bez tego wyglądało to tandetnie. I szkoda, że producent tak nie wszedł w takie coś, no.
No bo było widać żarówkę, nie? Żarówkę było widać. Dobra, zbieramy się. Coś tu chłodno. Wiecie, my jeszcze tu nie grzejemy, bo tu się nadal remontuje, nie ma sensu.
Nie ma sensu.
I jak tak wejdziemy, to faktycznie, słuchajcie, na korytarzu jest o wiele cieplej niż tutaj. Dobra, idziemy.
No.
O, odkurzacz.
Dobra, to ja go, słuchajcie, odeślę na miejsce.
Daj go do bazy.
Do bazy, nie trzeba go zanosić. O, idzie ładować.
Ciekawe, czy trafi?
No oczywiście.
Oczywiście, że trafi.
No ma, ma przeszkodę w postaci tego kartonu. A, jeszcze słuchajcie, zanim on sobie pojedzie. Popatrzcie, ten jeden lamel był zapakowany w tym kartonie. Czujecie to?
Ale zobaczcie, co tu jest w środku.
Ale słuchajcie, to się nam przyda, ten styropian, ponieważ tym obłożymy sobie ten beton, jak panowie stolarze będą przychodzili z meblami. I ja teraz już odnalazł go, tą bazę.
Zobaczymy.
No zobaczymy. O i popatrzcie, dojechał? Dojechał. W przyspieszonym tempie nic nie było przycinane, a on sobie pięknie zaparkuje i będzie się teraz ładował.
Do następnej pracy.
Czyli już jutro.
Brawo!
Zobaczcie, jakie ładne goździki. Mamy już je bardzo długo, jak one pięknie wyglądają i kamera oddaje to, jak one faktycznie wyglądają. W jakimś chyba ostatnim, czy nawet dwóch ostatnich vlogach Marek pokazywał Wam te goździki. Nie wiem dokładnie, gdzie on ich kupił. Podejrzewam, że w Kauflandzie. E, oczywiście to jest kilka bukietów, ale są tak jeszcze świeże, tak piękne, e, że aż cieszą oko. I nie ma tutaj, wiecie, żadnych dosypanych rzeczy typu jakiś granulat do ciętych kwiatów tutaj do wody. Po prostu, no, były kupione chyba bardzo świeże i dlatego tak długo się trzymają. No ale są piękne, śliczne, podobają mi się tutaj. A ja Wam pokażę teraz naszą półkę ze świecami. Ja Wam powiem, ostatnio to mnie bierze na to, żeby taka chęć przychodzi, żeby zapalić świec-, świecę wieczorem, bo już taki klimacik jesienny się zbliża. Coraz chłodniejsze te wieczory. I Wam powiem, że większość tutaj tych zapachów to są takie ostrzejsze zapachy. Ten jest taki dosyć letni, truskawka i cytryna, o ile się nie mylę, lemon ice, dobrze. Taki sorbecik. <laughs> Natomiast ta reszta to już są ciężkie zapachy. Jeszcze ten jest bardzo przyjemny i ten One Together. Stara świeca, bo ona chyba już ma dwa lata. No to jest typowo christmasowa, że tak powiem. Ta zimowa, ale też pięknie pachnie, taki ciepły zapach. No i te są bardzo, z Woodwicka są bardzo ostre. Bardzo ostre. No ta też jest bardzo fajna, typowo owocowa, tak jak sama nazwa mówi. Z Woodwicka są fajne te świece, bo one się fajnie spalają też w takim sensie, o zobaczcie jak tutaj, ona już też długo nie była palona. I wydzielił się taki, widzicie? To jest naturalna wydzie-, wydzielina. Naturalnie wydzielił się taki, ja to powącham. Mmm, jak to pachnie cynamonem. Jaj. I pięknie się pali, ładny taki efekt daje płomienia, bo tutaj ten cały, no powiedzmy sobie taki knot, to jest kawałek takiego dre-, drewienka, on się spala. A ta? Yy, sand, piasek i driftwood i co? I... Mm, no ta jest zupełnie inna. Yy, piachu i takiego drzewa, yy, ale, ale super pachnie też. Także yy, <laughs> chyba się pojawi niedługo na naszym stole jakaś yy, świeca. Kolekcję mamy dużą, ale dosyć dawno już nie paliliśmy świec i nawet w poprzednim sezonie u nas to jakoś tak nie za bardzo, bo yy, wiem, że Marek miał z tym problem, bo coś go tam yy, drapało w gardle. I stwierdziliśmy, że przestaniemy być może to od tego, yy, takiego, wiecie, no zapachu, aromatu, to może gdzieś tam też yy, podrażniać. Może nie każdemu służyć właśnie taki Ostry zapach wydzielający się pod wpływem ciepła ze świecy. Dobra, ja Wam teraz pokażę. A właśnie napiszcie mi jeszcze tutaj, czy Wy lubicie takie świece, czy macie taki sezon świecowy właśnie jesień-zima, czy u Was świece królują cały rok i lubicie właśnie taki płomyczek świecy na stole, niezależnie od pory roku. No mnie się akurat najbardziej kojarzy i najbardziej mi pasuje taka świeca na okres jesień-zima. Także piszcie mi, czy lubicie też taki klimat świec. A ja Wam pokażę, co dzisiaj robię w kuchni. A ja dzisiaj w kuchni robię sałatkę. U nas, powiem Wam szczerze, sałatki już dawno nie było. Sałatka prosta. Dosłownie, jak widzicie, cztery składniki. <laughs> Dwa zielone, różowy i żółty. To jest pokrojona w kosteczkę już polędwica z indyka. Bardzo fajna, delikatna, smaczna. Groszek konserwowy. Do tego wrzucimy sobie zaraz yy, pokrojony w kosteczkę ogórek konserwowy, wyjątkowo mm, octowy, że tak powiem. No i potarty ser yy, w kostce, to jest akurat ser królewski. Nie wiem, czy dam cały, bo no wiecie, to muszę ocenić później <laughs> proporcje. No i troszeczkę dla zawiązania się damy też łyżkę majonezu. Szczerze powiem, że ja już nie solę, ponieważ ogórek jest bardzo słony, taki wyrazisty. Ser też troszeczkę przecież, yy, ups, przepraszam. Ser też ma taki smaczek swój, także mm, no, groszek, szynka, ta polędwiczka z indyka, no też wiadomo, trochę soli zawiera, więc ja po prostu już w ogóle nie solę, troszeczkę pieprzu dodaję, no i tak powstaje sałatka. I tak się prezentuje gotowa sałatka. Ona jest znana też chyba pod nazwą sałatka szwarcwaldzka, coś takiego, może ciut zmodyfikowana, bo <laughs> nie jestem pewna teraz, czy wszystkie składniki są takie same, identyczne, ale jest przepyszna. A Wy lubicie sałatki? U nas takie sałatki szczególnie są polecane i lubimy je na kolację. Albo same, albo jako dodatek jeszcze do jakiejś kanapki, albo z chlebem właśnie, albo po prostu sama sałatka, więc jak to woli, zależy od tego też, jaka to jest sałatka. Napiszcie mi też w komentarzach, czy lubicie takie sałatki, czy akurat tą znacie, a może Wy macie jakieś swoje ulubione.
No to też mi napiszcie, bo ostatnio coś zaniedbałam, że tak powiem, moje kuchenne tutaj <laughs> robótki. No i może bym wróciła do jakichś, jakichś sałatek, do waszych przepisów, które też chętnie piszecie, no i oczywiście ja z nich chętnie korzystam. Także smacznego i czekam na wasze komentarze.
No jak widzicie, już zlewozmywak przyszedł do mieszkania z komóreczki. Trzeba by go było wypakować, przygotować na wszelki wypadek, jakby stolarze stwierdzili, że muszą coś tam w nim pooglądać. Tu już panel leży, trochę się posprzątało. A tu jak widać piękna styropianowa ściana. To są w ogóle odpady, w które był zapakowany ten panel. Tak to zapakowali i w sumie dobrze, bo wykorzystają na to, żeby zabezpieczyć tą ścianę betonową. Jak przyjdą stolarze, czy jak jutro, nie wiem, w czwartek przyjdzie lodówka, to żeby też nikt nie obił mi tej ściany, tak tylko uszkodzi ten styropian najwyżej. Tu już śmieci, jak widać, wyniesione, że trzeba tylko ten karton wynieść. A dzisiaj będę malował tą ścianę na ten grafitowy kolor, czy jaki to tam jest, nie wiem. Także tyle roboty przede mną. Trzeba zdemontować gniazdeczka, jedno, drugie. Trzeba to tutaj przeszlifować, tu trochę tą farbę zeszlifować, żeby nie było jakichś, nie wiem, dziwnych tych kształtów. Wszystko okleić, no i pomalować. Nic no, robimy.